Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku BearEbike w internetach. Z tej strony Marecki, a w dniu dzisiejszym jesteśmy w Istebnej i na evencie z Radiem Z. Chciałbym Wam pokazać ten oto wyjątkowy model BearEbike Military. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, BearEbike Military, jak wiecie, model z największą baterią w naszej ofercie. Model, który ma 65 Ah, napięcie 72 V, moc 13 kW, 320 Nm, zasięg 200 km na jednym ładowaniu i powiem Wam szczerze, że nawet jak będziemy jeździć troszeczkę wolniej, to ten zasięg będzie nam rósł, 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 rósł. Moi drodzy, jeżeli widzieliście naszą ostatnią recenzję BearEbike Nitro, którą przypinamy tutaj, dzisiaj nie będę skupiał się aż tak na szczegółach technicznych, bo w modelu Nitro jest to samo zawieszenie, te same hamulce. Powiem tylko jako celem uzupełnienia, mamy amortyzator przedni 200 mm skoku upside down, tylni 240 mm z pełną regulacją zarówno przedni, jak i tylni. Przedni amortyzator sprężynowo-olejowy, tylni sprężynowo-olejowy z komorą przeciwkawitacyjną, oczywiście oleju. W dzisiejszym odcinku przy tym pojeździe chcieliśmy Wam zaprezentować już też właśnie nowe ergonomiczne siodełko, o którym wspominałem, jeżeli chodzi o BearEbike Nitro. Siodełko BearEbike naprawdę fajne, wygodne. Masa tego pojazdu trochę cięższa niż model Nitro, 85 kg. Natomiast silnik, słuchajcie, 320 Nm. Pojazd waży 85 kg i leci na gumę od zera. 320 Nm naprawdę daje radę. Jeżeli chodzi o resztę wyposażenia, praktycznie to samo co w Nitro, ale większa bateria. To jest pakiet 20S13P, czyli 20 połączeń szeregowych, 13 równoległych, ogniwa Samsung 50S, czyli 65 Ah. Oczywiście pełna certyfikacja UN 38,3, zgodność z normami lotniczymi IATA. Ten pojazd możecie zapakować jako bagaż dodatkowy do samolotu i zabrać go na wakacje, na przykład, nie wiem, na Teneryfę, do Grecji, do Emiratów Arabskich, do Stanów, gdziekolwiek chcecie i cieszyć się tym pojazdem na swoich wakacjach. Przypominam, że pojazdy BearEbike są to jedyne pojazdy na rynku, które możemy zabrać do samolotu, z tego względu, że nasze baterie są po prostu najlepsze, przebadane, nie boimy się tego, certyfikujemy baterie, badamy je we wszystkich laboratoriach międzynarodowych pod najwyższe normy. Powiedzmy coś więcej na temat silnika. 320 Nm, silnik oczywiście elektryczny BLDC, O, idzie naprawdę strasznie na gumie. Na gumę. Sterownik, czyli inaczej nazywając to falownik, oczywiście kanadyjski ACBAC model 4000. Mamy tu 13 kW mocy maksymalnej, 4 kW mocy nominalnej. Natomiast słuchajcie, sam sterownik daje nam możliwość podniesienia mocy nawet do 30 kW. Oczywiście, żeby podnieść moc do 30 kW, trzeba ten pojazd tuningować, także zajrzyjcie na naszą stronę internetową, dział Upgrade. Tam jest dużo opisane, jeżeli będziecie mieli więcej pytań, oczywiście sprawdźcie resztę naszej strony internetowej, ewentualnie skontaktujcie się z naszym działem handlowym albo serwisem, gdzie udzieli Wam wszystkich wyczerpujących informacji, jak możecie taki nowy pojazd po zakupie jeszcze tuningować, jeżeli będziecie w ogóle czuli taką potrzebę. Bo umówmy się, 320 Nm przy wadze 85 kg. Zamiata asfalt, trawę i wszystkie żaby w okolicy. Także tak to wygląda. My w dniu dzisiejszym jesteśmy w ogóle na Istebnej, czyli miejscowość za Wisłą, za czeską granicą. I co mogę powiedzieć więcej? Jest przecudnie. Mamy jeden weekend za majówką. 18 widzimy się w Soszowie, 25 również będziemy w Wiśle i zapraszamy Was na otwarcie BearEbike Club. Natomiast w dniu dzisiejszym skupiamy się na modelu Military. Teraz chciałbym Wam powiedzieć, jak wygląda różnica, jeżeli chodzi o ramę. Chodźcie, zobaczcie. W modelu Nitro mamy zwężaną główkę ramy, natomiast w modelu Military ta rama jest szersza o 14 mm i ten kąt skrętu nie jest tak duży jak w modelu Nitro, natomiast możemy nim pięknie operować w terenie jak chcemy. Ja w tym momencie wsiądę na pojazd, pokażę Wam, że on naprawdę skręca, mimo takiego skrętu. No i jakoś się odpycha. Hop. Hop. Jedzie, skręca, hamuje. Przyspiesza, zawraca. BearEbike Military, zapraszam, strona internetowa bearebike.com. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, już za tydzień.